Siema, witajcie w kolejnym odcinku, w którym zamontujemy robota koszącego, robot marki PARKSIDE. Więcej poopowiadam o nim w trakcie montowania. Teraz powiem tylko, że robot był schowany na zimę. Została wyciągnięta z niego bateria, oczywiście baterię przed schowaniem naładowałem. No i jego baza ładująca też była schowana. Też nie chciałem, żeby gdzieś tam stała pod ścianą, żeby mokła, żeby padał na nią śnieg, żeby mróz ją niszczył. Pod dachem wszystko ładnie przezimowało. Także bez zbędnego gadania bierzemy się za robotę. Powiem jeszcze tylko tak króciutko, w kilku słowach a propos tego robota. Robot marki PARKSIDE P M R D A dwieście L I B dwa. W pierwszej kolejności bateria. Bateria tutaj z tyłu. Cztery śruby trzeba wykręcić. Montaż baterii bardzo szybki. Dosłownie, dosłownie minutka i po robocie. Osłonka odkręcona. Oczywiście osłonka tutaj z uszczelką, nic tutaj nie zacieka, żadna woda na pewno. Wpinam baterię. No i z powrotem skręcam i gotowe. Jest. Myślę, że to widać, że kosiarka jest używana. Noże też są przytępione, ale tutaj na pierwsze koszenia, na pierwszych parę dni na pewno nie będę ich wymieniał. Noże są odwracane, dwustronne, to można sobie odkręcić, obrócić, no i będą kosiły drugą stroną. Myślę, że jeżeli ktoś miał do czynienia z rolnictwem, z kosiarką rotacyjną, to będzie wiedział, o co chodzi. Tutaj jest dokładnie ta sama zasada. Ja tych nożyków użyłem dokładnie nie pamiętam, dwa albo trzy komplety przez tamten sezon. E, natomiast nie ostrzyłem ich. E, producent też nie zaleca, żeby je ostrzyć, ale myślę, że nie byłoby to żadnym problemem, gdyby się je naostrzyło. Myślę, że na pewno też by cięły bez problemu. Jeszcze folia na wyświetlaczu cały sezon przejeździła, ale już teraz ją zerwę. Na razie nie będę jej uruchamiał. W pierwszej kolejności trzeba zamontować bazę. Kosiarkę zamontuję to samo, gdzie w ubiegłym roku. Ona tutaj sobie stała przy garażu.
Oczywiście to jest kosiarka z pętlą okalającą. Że tak powiem w kilku prostych słowach, żeby ta kosiarka mogła kosić, musi być dookoła działki rozprowadzony taki kabel. Kabel montuje się tutaj na takie kołeczki. Nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj są takie kołeczki, tutaj jest świeże, bo ja to sobie dzisiaj wymieniałem, bo ten kabel tutaj jeżdżę różnymi maszynami, uszkodziłem. Tutaj jest dobrych dwadzieścia metrów. Tutaj w zestawie z tą kosiarką było dwieście metrów bieżących takiego kabla. U mnie na mojej działce, tutaj na tej, której jest zamontowana ta kosiarka, akurat na styk mi tego kabla wystarczyło. Nie będę tego kabla wciskał tutaj za te zamki. Ten kawałek kabla tutaj jest dosztukowany, on jest trochę grubszy od tego oryginalnego. No niestety gdzieś tam w paru miejscach mi się ten kabel uszkodził. Wiadomo, jak to na wsi, na podwórku. No i musiałem go posztukować. Część tam musiałem nawet wyrzucić, bo został poszarpany. No i dokupiłem trochę tego kabla. On też nie jest drogi. Sporo tego jest na Allegro. Także nie ma z tym problemu. Okej, siedzi. Mam to założone. O, tak trzeba to położyć, żeby on był naprężony. Tutaj z tej strony jeszcze musi być zamontowana taka barierka. E, ta barierka jest montowana w takim celu, że ta kosiarka gdzieś tu najeżdżając od boku wjeżdżałaby pewnie w poprzek tej bazy i gdzieś tutaj najprawdopodobniej by się mogła na niej zawiesić, zablokować, a dzięki temu ona w to uderzy, odbije się i pojedzie sobie w inną stronę. Są takie specjalne wkręty i tymi wkrętami przykręca się ją do podłoża. No i prawdę mówiąc, wbrew pozorom te plastikowe śruby dosyć mocno trzymają tą bazę. A wracając już do kosiarki, muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z tego sprzętu. Wręcz nie spodziewałem się, że ogólnie, nie tylko ta kosiarka marki Parkside, ale ogólnie te kosiarki, czy tak zwane roboty koszące, że to się nie sprawdza. Przecież to jest mała pierdóła na jakieś tam baterie, która sama jeździ. Dlatego też jednym z głównych powodów zakupu przeze mnie tej kosiarki w ubiegłym roku był temat sprawdzenia jej, jak ona w ogóle działa. No i dobra, baza wygląda tak. A, jeszcze jeden wkręt mi tutaj został. No i tak jak mówię, jestem bardzo mile zaskoczony. Tu jeszcze jeden skobel mi leży. Może ja go sobie tutaj przed tą bazą wbiję, żeby ten kabel umocować. O, tak to wygląda. Ten kabel też, z tego co wiem, można by było wkopać w ziemię. Tam do pięciu czy nawet dziesięciu centymetrów. Ale nie będę mówił konkretnie, bo tego pewny nie jestem. I też ta kosiarka powinna działać, tylko że z wkopaniem go na pewno byłoby bardzo dużo roboty. Potrzebny byłby do tego odpowiedni sprzęt. Chociaż nie ukrywając, jak on jest na wierzchu, też trochę roboty to zadaje, bo trzeba ciągle o to dbać, uważać, pilnować. Także na dwoje babka z tym wróżyła. Dobra, chodź robociku na miejsce swojej pracy. Skakuj na swoją bazę. Cyk. Dobra, wypadałoby to jeszcze podłączyć do prądu. I jak widać po podłączeniu do prądu kosiarka od razu się ładuje. Zaświeciła się czerwona dioda. Tutaj poziom naładowania baterii. Mam nadzieję, że to będzie widać dziewięćdziesiąt trzy procent. I teraz pokażę jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Tutaj po wyjęciu kosiarki od razu zmienia się światło na zielone. No i w tej chwili ono u mnie mryga, a powinno się świecić. A to mryganie oznacza, że pętla okalająca plac nie jest podłączona albo jest uszkodzona, przerwana. W tym przypadku tutaj nie są wpięte u mnie jeszcze kable. Tutaj jest taka specjalna kostka. Zaraz ja na szybciutko wpinam te kable i zobaczymy, czy moja pętla jest cała, czy też jest gdzieś uszkodzona po zimie. Tak jak mówiłem, tutaj jeden kawałek sobie podmieniłem w ogóle na nowy. No ale nic, próba. Podłączam kostkę, zamknę tutaj tą osłonkę, no i patrzymy. I jak widać, wszystko powinno być ok, bo dioda przestała mrygać, świeci na zielono. Dojadę kosiarką. Kosiarka już się zaświeciła. Przyciskiem start się uruchamia. Kosiarka teraz prosi o PIN. Jak widać, nawet po spędzonej zimie, bez w ogóle żadnego zasilania, bez baterii, nic tutaj się nie zresetowało. E, kosiarka dalej się dopomina o PIN, który wprowadziłem przy pierwszym uruchomieniu. Ja go tutaj sobie wpiszę, nie będę Wam pokazywał. I startuję kosiarkę, zobaczę, jak będzie się sprawowała. A, powiem jeszcze tylko, tutaj pokrętłem, ono dosyć ciasno chodzi. To jest takie pokrętło do regulacji wysokości koszenia. U mnie zawsze ona kosiła tutaj na tej pierwszej pozycji. Tutaj nawet nie ma podanej wysokości, bo tu na kolejnych są. Akurat to ustawienie najlepiej mi odpowiada, także tutaj nic nie będę zmieniał, to zostawiam. Pin już mam wpisany. Przyciskiem start uruchamiamy. OK, zatwierdzam. No i żeby kosiarka ruszyła, trzeba zamknąć pokrywkę.
Pojechała sobie tutaj z takiej dużej trawy. Mam nadzieję, że to będzie widać. Dosyć dobrze to ścina, mimo że, tak jak mówiłem, noże po zimie nie były w ogóle ostrzone ani wymieniane. Jak widać, radzi sobie bardzo dobrze, nawet w bardzo dużej trawie. Jak widać, kosiarka radzi sobie bardzo dobrze. Plac do koszenia też ma spory, bo w wymiarach około dziewięćdziesiąt na sześćdziesiąt metrów. Myślę, że jak na taki sprzęt to jest niemało. Taka powierzchnia nie jest dla niej straszna. Wiadomo, ona sobie tak jeździ, jak ja to mówię, na przypał. Zakręci w jedną stronę, w drugą. Te jej przejazdy bardzo często się przecinają. Wiadomo, na początku koszenia jest sporo różnych takich omijaków, ale już po kilku do kilkunastu godzin cały plac jest ładnie, równiutko przystrzyżony. Tutaj w niej siedzi bateria o pojemności czterech amperogodzin. No i czas koszenia jest dłuższy niż czas deklarowany przez producenta. Ona jest w stanie kosić na jednym naładowaniu około czterech godzin. Po czym po pętli wraca do bazy, ładuje się gdzieś jakąś godzinkę. No i od nowa to samo, rusza w drogę. No i robocik zamontowany, jak widać jedzie sobie tutaj za mną, powolutku sobie kosi. Mam nadzieję, że bezawaryjnie posłuży mi kolejny sezon, a jeśli nawet nie, to posiada trzyletnią gwarancję. Z doświadczenia wiem, że ze sprzętami marki Parkside z reklamacją nie ma żadnego problemu. Także cóż, ja już się z wami żegnam i do zobaczenia wkrótce. Na razie, cześć!